Srebrzyca, argyria, przyczyny, objawy i leczenie. Srebrzyca, argyria przecinek jest wynikiem gromadzenia się zwisków srebra w organizmie. Pojawia się wówczas charakterystyczne szaro-niebieskie zabarwienie skóry, które nie znika nawet po odstawieniu srebra, pozostaje do końca kreska życia. Jakie s pozostałe objawy srebrzycy? Kto jest najbardziej nara kreska on na jej rozwój? Srebrzyca, argyria przecinek to choroba powstała wskutek długotrwałego, zewnętrznego lub wewnętrznego, stosowania zwisków srebra. W przyrodzie metal ten występuje w niewielkim rozpowszechnieniu, między innymi w glebie, a tak kreska e w minerałach, argentycie, kerargirycie, srebro rogowe. Srebro jest ukreska-ywane jako surowiec do wyrobu bi-kreska uterii, C Z, ci elektronicznych, akumulatorów, aparatury chemicznej, monet, luster. Zwiski srebra odgrywają kreska N rol w lecznictwie, na przykład srebro koloidalne, które ma między innymi srebrzyca, argyria. Przyczyny srebro mokreska eby absorbowane przez organizm przez drogi oddechowe i skór. Po dostaniu się do krwiobiegu trafia do wątroby, która jest narządem odpowiedzialnym za odkładanie się tego pierwiastku w organizmie. Dawniej srebrzyca dotyczy C Z bonków królewskich rodów w Europie i arystokracji, która od stałego ukreskaływania srebrnej zastawy i sztuców miała lekko niebieska w skóry podobno S T D okrelenie bebekitna krew. Obecnie srebrzyca występuje bardzo rzadko i dotyczy osób mających bezpośredni kontakt ze srebrem, na przykład pracowników kopalni srebra w biednych krajach, gdzie nie zachowuje się standardów bezpieczeństwa. Osoby mające bezpośredni kontakt z metalicznym srebrem s w dwukreskanym stopniu nara kreska one na jego wchabanianie do organizmu przez skór. Poza tym srebrzyca mokreska się pojawi u osób, które nadukreska zwisków srebra, by się leczy.
C Z Bowiek jest poddawany działaniu srebra codziennie, głównie poprzez oddychanie, picie wody, spokreska ywanie kreska y w noci. Naukowcy oceniaj, kreska E dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesiąt dziewięć procent dostarczanego srebra jest wydalane z organizmu na drugi dzień, a pozostałe jeden do dwa procent kumuluje się w organizmie C Z Bowieka. Srebrzyca, argyria. Objawy Objawy srebrzycy pojawia się po około sześciu miesiącach, a nawet roku, w zale kreska noci do przyjmowanej dawki, regularnego przyjmowania srebra. Pierwszym, charakterystycznym objawem srebrzycy jest niebieskie zabarwienie linii G S E P. Następnie pojawia się nieodwracalna zmiana koloru skóry i bebon, luzowych, szaro-niebieski lub brunatnowo-szary, oraz paznokci. Na ciele moksi nawet pojawi czarne plamy z metalowym pobłyskiem. Je kreska Eli chory regularnie przyjmowa krople do oczu zawierające srebro, mo kreska E zmieni się barwa gałek ocznych, co jest wynikiem gromadzenia się pierwiastka w rogówce i torebce przedniej soczewki.
Pajarita devoti cuando visita su abuela.
Charakterystyczne jest tak kreska E zabarwienie narządów wewnętrznych na niebieski lub szaro-niebieski. W skrajnych przypadkach srebro, w umiarkowanych ilościach, mo kreska na znalazł w moczu i kale, a tak kreska E W, linie. Wa kreska ne wystawienie na kontakt ze srebrem mo kreska E doprowadzi do szaro-niebieskiego odbarwienia skóry. W dalszej kolejności przewlekłe medyczne lub przemysłowe nara kreska E nie na kontakt ze srebrem mo kreska E powodowa choroby nerek, wątroby oraz stwardnienie tętnic, a odbadanie si srebra w oczodobach mo kreska E W P bywa na zaburzenia wzroku. dwa. Srebrzyca, argyria, leczenie szaro-niebieskie odbarwienie skóry pozostaje do końca kreska życia. Mo kreska na jedynie próbowa zmniejszy intensywność koloru, stosuj laseroterapii.